Że my tutaj pokażemy, że to, że spadliśmy, to był przypadek. Bo praktycznie spadliśmy do B-klasy. Doszło paru nowych chłopaków, część wznowiła treningi, jest drużyna silna i ja w tą drużynę wierzę, że ona potrafi coś tu zrobić. Potrafi ukuć pretendenta do awansu. A zróbmy to dla siebie. Tylko i wyłącznie dla siebie. Mamy bardzo ciężki start i teraz przy tym starcie, jak się zaprezentujemy, tak to będzie wyglądało w całej lidze. Bo jeżeli źle wystartujemy, głowy będą pospuszczane na dół, to nic nie osiągniemy. Wchodzisz na boisku z pewnością siebie, że jesteś zawodnikiem lepszym od przeciwnika. Głowa do góry, nie na dół głowy spuszczone, tylko głowa do góry. Głowa do góry, pewność siebie, pewność w swoich interwencjach i w działaniu. Szukanie pozycji, wychodzenie na pozycję i zaangażowanie. Zaangażowanie w grę. Dajemy z siebie, jeszcze raz powtarzam, 100%. Wiem, że to jest liga amatorska, ale jeżeli chcieliśmy, weszliśmy w ten układ, że gramy, to musimy tutaj zapierdalać. No nie ma, nikt nie odpuści. Manu, skończyła się już era juniora. Czas do poważnej piłki seniorskiej. I teraz pokazujesz tutaj, co potrafisz. Grasz na swoje 100% umiejętności.
Co? Hej, witam serdecznie, nazywam się Jakub Skórzewski, zawodnik Unii Choceń, tylko nie przypadkowo kontuzjowany, tak wyszło, bo trener źle zrobił zmiany, jak miały być. Ale nie no, teraz mówimy szczerze, zawodnika odnowy nie ma, ale zrobił dzisiaj, w ogóle przez ten miesiąc przygotowawczy zrobił bardzo dobrą robotę. Mamy nowych zawodników, wysokich, trochę marudnych, ale trochę nowe zmiany. Łukasz Lewandowski zmienia bardzo dobrego zawodnika obrońcy Jakuba Skórzewskiego właśnie. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Tomek Lewandowski, no taki lis trochę w środku pola, ale no chuj, dychę mogę na niego postawić. No Młynek jakby się obciął, ogolił, to też by było spoko. Ale dobra, idziemy za
Czy wydaje ci się, że nowi zawodnicy mogą wygryźć kontuzjowanych zawodników w tym sezonie?
Może trochę tak, kurwa, no mogę tak powiedzieć, że troszkę, ale panowie, no to nie Liga Mistrzów, no takich ja jestem, no, jestem bardzo wylewny.
Za kołnierz nie wylewam.
Za kołnierz nie wylewam. No, wierzę w tych chłopaków. Wierzę, wierzę. Wierzę w tego... Nie wiem kogo. Wierzę w tych chłopaków, wierzę w tego trenera. Trochę brzucha zgubił, bo biega. Pa.
Taka sprawa. Czy Piesiu dostał jakąś karmę na dopingu? Czy...
Karmę nie dostał, dostał buty nowe, już rozjebał. Kitkę ma. Chłopaki się cieszą z gry, to jest najważniejsze. Mirek, proszę zobaczyć, redaktor w chuja leci, znowu ćwiczy pijanego kierowcę, kurwa.
Niebieską piłkę mają. Dobra, kończymy z rozciąganiem. Do grania, zobaczcie, można grać piłą. Zobaczcie co jest. Gramy.
Tak mi się śniło dobrze. Nie wygraliśmy.
Dokładna piłka, Tomek, dokładna piłka, Daniel.
Widać, że mają spięte nogi, co? Boją się, kurwa.
Zobaczcie, boisko jest trochę tępe, tak jakby piłka stawała, tak?
Cześć.
Boją się.
Ale to
Muszą stać.
Teraz nagraj na mnie, nagraj mnie, wywiad. Na jakieś pytanie zadaj, bo tak to się nie liczy. Ja jako kierownik, zastępca kierownika mówię, że drużyna jest bardzo dobrze przygotowana fizycznie i psychicznie. To dzięki trenerowi tutaj o odnowy biologicznej.
dzisiaj go nie ma.
Nie ma go dzisiaj, bo jednak pojechał jeszcze reprezentację Polski do U19, U21, no chuj tam niech będzie.
21.
Prowadzi też odnowę.
Powinno się przygotować jeszcze raz to nagrać.
No dobra, no ja.
Uważajcie chłopaki, poprawkę na gwiazdkę bierzemy, tak?
Ej, pany, kurwa, ale zapierdalamy dzisiaj, to jest ważne, żeby dobrze zacząć, kurwa. Jak dobrze dzisiaj zaczniemy, to już jesteśmy ustawieni na całą ligę, kurwa.
Dobra, jedziemy panowie.
Ciężki teren, musimy, kurwa, tutaj dać się wszystko dzisiaj, nie?
Jazda z kurwami.
Komor. Komor.
Komorę.
Unia Gwiazda! Jazda, jazda, jazda!
<laughs> No dobry jest. O, jazda.